NASA właśnie potwierdziła coś, czego absolutnie nikt się nie spodziewał. Druga fala sygnałów z galaktyki Andromedy dotarła do Ziemi i jest niewyobrażalnie silniejsza niż pierwsza. Wszystkie dane dotarły dokładnie o trzeciej czterdzieści siedem czasu wschodnioamerykańskiego. W tym samym momencie radioteleskopy na trzech kontynentach zapaliły się na czerwono. Sygnał był tak potężny, że chwilowo przeciążył nawet najczulsze odbiorniki w obserwatorium Hime w Kanadzie. To nie był szum tła, to nie była usterka. Spektrogram wykazał wyraźny, powtarzający się wzór, idealnie czysty impuls. Ta sama sygnatura częstotliwości została wykryta osiemnaście miesięcy temu, ale tym razem jej intensywność była pięćdziesiąt razy większa. Andromeda znajduje się dwa i pół miliona lat świetlnych od nas. To oznacza, że cokolwiek stworzyło ten sygnał, wydarzyło się dwa i pół miliona lat temu. A teraz nadeszła druga fala. Naukowcy z Deep Space Network NASA w panice porównywali dane. W ciągu zaledwie kilku godzin teleskopy w Nowym Meksyku i w Australii potwierdziły to samo. Wzór był identyczny. Czasu nie dało się zignorować. Po raz pierwszy od początku skanowania kosmosu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku automatyczne systemy sztucznej inteligencji wykryły coś, czego nie były w stanie w żaden sposób sklasyfikować. To nie był pulsar, nie magnetar, ani żadna inna znana pozycja z ich bazy danych. Pytanie, które teraz nurtuje każde obserwatorium na świecie, brzmi, jeśli to jest fala druga, to co będzie dalej? Pierwsza fala nadeszła osiemnaście miesięcy temu. Był styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Radioteleskopy wychwyciły wtedy krótki błysk z kierunku Andromedy. Były to milisekundy energii radiowej. Jasne, owszem, ale nie bez precedensu. Astronomowie skatalogowali go po prostu jako F R B dwa cztery zero jeden jeden siedem. Kolejny szybki rozbłysk radiowy. Takich Hime wykrywa dziesiątki w ciągu roku. Większość pochodzi z odległych galaktyk oddalonych o miliardy lat świetlnych. Ten był bliżej, znacznie, znacznie bliżej. Ale było to pojedyncze, odosobnione zdarzenie. Nie było kontynuacji, nie powtórzyło się. Konsensus naukowy był jeden. Prawdopodobnie magnetar, hipermagnetyzowana gwiazda neutronowa przechodząca gwałtowne przesunięcie skorupy. Dziwne, ale wciąż możliwe do wyjaśnienia. Dane zostały zarchiwizowane i opublikowane w krótkiej notatce w specjalistycznym czasopiśmie. Życie toczyło się dalej, a potem nadeszła druga fala. Tym razem Centrum Kontroli Misji w Laboratorium Napędów Odrzutowych NASA nie było po prostu ciekawe. Zwołano natychmiast nadzwyczajną odprawę. W ciągu godziny połączyli się z radioastronomami z C H I M E, Deep Space Network i Very Large Array. Wszystkie główne obserwatoria na Ziemi zostały podłączone do tej samej, ściśle tajnej linii konferencyjnej. Ponieważ to nie było zwykłe powtórzenie. Sygnał pochodził dokładnie z tego samego punktu w Andromedzie. Te same współrzędne, galaktyczne, ale jego struktura była inna, bardziej złożona, głęboko zorganizowana. Anteny Deep Space Network NASA natychmiast obróciły się, by namierzyć źródło. Ogromna siedemdziesięciometrowa antena w Goldstone w Kalifornii wychwyciła każdy pojedynczy foton. Sygnał utrzymywał się przez pełne trzy sekundy, co w radioastronomii jest wiecznością. Kiedy dane zostały przesłane, wszyscy naukowcy w tej sali zobaczyli to samo. To nie był już tylko szum, wyglądało to na prawdziwy, zamierzony wzór. NASA wdrożyła swój najnowszy, najtajniejszy system analizy A I. Ta sama architektura sieci neuronowej, którą Google DeepMind opracowało do fałdowania białek, została ponownie przeszkolona do wyszukiwania wzorców w kosmicznych danych radiowych. I ta sztuczna inteligencja w ciągu kilku minut wykryła coś zdumiewającego. Powtarzające się, precyzyjne zmiany polaryzacji. Wyjaśnię, co to oznacza. Fale radiowe wibrują w określonych orientacjach, podobnie jak światło przechodzące przez spolaryzowane okulary przeciwsłoneczne. Naturalne źródła, takie jak pulsary, wykazują losową lub powoli zmieniającą się polaryzację. Jest chaotyczna, nieuporządkowana. Ten sygnał zmieniał kąt polaryzacji w rytmicznym, matematycznym wzorze. Co dwieście milisekund orientacja zmieniała się, a następnie wracała do poprzedniego stanu, po czym ponownie zmieniała się w precyzyjnych, idealnych odstępach czasu. Nie tak powinny zachowywać się naturalne, szybkie wybuchy radiowe. Erupcje magnetarów wytwarzają chaotyczne pola magnetyczne. Pozostałości po supernowych rozpraszają polaryzację losowo. Nawet najbardziej egzotyczne obiekty astrofizyczne wykazują szum w swojej strukturze. Ale ten sygnał wykazywał czysty, absolutny porządek. Doktor Emily Chen z Instytutu SETI przeanalizowała dane pod kątem wszystkich znanych mechanizmów naturalnych. Soczewkowania plazmowego, efektów próżni kwantowej, wiązki relatywistycznej. Żaden z nich nie pasował. Wzór był zbyt czysty, zbyt regularny, zbyt idealny. Czy jest to fizyka, której po prostu nie rozumiemy? Jakieś nieodkryte właściwości przestrzeni międzygalaktycznej? A może coś zupełnie innego? Zostaw komentarz poniżej, zanim ujawnimy, co dokładnie znalazła sztuczna inteligencja NASA. Jeśli lubisz odkrywać z nami te głębokie tajemnice, koniecznie zasubskrybuj i kliknij przycisk Lubię to teraz. Ponieważ to, co nastąpiło potem, nie było już tylko sygnałem. To wstrząsnęło samą ziemską tarczą magnetyczną. O trzeciej pięćdziesiąt jeden rano, zaledwie cztery minuty po nadejściu sygnału, wydarzyło się coś jeszcze.
Centrum Prognozowania Pogody Kosmicznej N O A A wykryło nagły, gwałtowny skok w magnetosferze Ziemi. Pole magnetyczne, które chroni naszą planetę przed śmiertelnym promieniowaniem słonecznym, migotało przez dokładnie osiem sekund. Ale to zakłócenie było mierzalne we wszystkich stacjach monitorujących, od Alaski po Antarktydę. Magnetometry naziemne zarejestrowały pełną anomalię. Satelity na orbicie geosynchronicznej zarejestrowały kompresję. Granica magnetosfery po stronie dziennej przesunęła się do wewnątrz o prawie dwa tysiące kilometrów, a następnie gwałtownie się cofnęła. Pierwsze przypuszczenie NASA było oczywiste. Rozbłysk słoneczny. Słońce regularnie bombarduje Ziemię cząstkami naładowanymi. Kiedy wyrzut koronalny uderza w naszą osłonę magnetyczną, powoduje właśnie tego rodzaju zakłócenie. Jednak Obserwatorium Dynamiki Słonecznej nie wykazało absolutnie niczego. Zero rozbłysków, zero erupcji plazmy. Słońce znajdowało się w fazie absolutnego spokoju. Pomiary wiatru słonecznego były całkowicie normalne. Przez chwilę globalne stacje monitorujące sądziły, że nastąpiła niewidziana burza słoneczna. Technicy rzucili się, by znaleźć źródło. Sprawdzili każdy sygnał satelitarny, każdą stację naziemną, każdy instrument pogodowy na orbicie. Nic ze Słońca, nic z przestrzeni bliskiej Ziemi. Jedynym zjawiskiem elektromagnetycznym wykrytym w tym czterominutowym oknie był ten jeden pojedynczy impuls radiowy z Andromedy. To jest przerażające, ponieważ nie powinno być to możliwe. Fale radiowe nie oddziałują na pola magnetyczne. Przechodzą przez nie jak światło przez szkło. Odległy sygnał radiowy nie powinien w ogóle oddziaływać na magnetosferę Ziemi. A jednak czas był niepodważalny. Sygnał dotarł o trzeciej czterdzieści siedem. Zakłócenie magnetosfery nastąpiło o trzeciej pięćdziesiąt jeden. Cztery minuty. Dokładnie tyle czasu zajęłoby wtórnej fali cząstek poruszającej się z prędkością bliską prędkości światła, aby pokonać odległość od zewnętrznej atmosfery do magnetosfery. Centrum Lotów Kosmicznych Goddarda NASA sięgnęło głęboko do archiwalnych danych i znaleźli ten sam ślad sprzed osiemnastu miesięcy. Niewielkie, ale wyraźne zakłócenie magnetosferyczne zarejestrowane o czwartej trzynaście rano, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, osiem minut po pierwszym sygnale z Andromedy. Nikt wcześniej nie połączył tych wydarzeń. Wydawało się to zbyt subtelne, zbyt niemożliwe. Dlatego NASA szybko, potajemnie zorganizowała briefing. Druga fala z Andromedy wydawała się oddziaływać na samą Ziemię nie poprzez siłę grawitacyjną, nie poprzez ciśnienie promieniowania, ale poprzez jakiś nieznany mechanizm, który wymyka się standardowej astrofizyce.
Radioastronomowie dokonali obliczeń i liczby były oszałamiające. Jeśli źródło rzeczywiście pochodziło z jądra Andromedy, sygnał zmierzony na powierzchni Ziemi wynosił sto czterdzieści jasków. Dla porównania najjaśniejszym szybkim rozbłyskiem radiowym, jaki kiedykolwiek zarejestrowano, był F R B dwadzieścia dwa tysiące dwieście dwadzieścia tysięcy sześćset dziesięć A. Osiągnął on wartość szczytową zaledwie trzech jansków. Z galaktyki oddalonej o ponad miliard lat świetlnych ten sygnał był pięćdziesiąt razy jaśniejszy, z odległości pięćdziesiąt razy mniejszej. Zastosowanie prawa odwrotnych kwadratów wyjaśnia konsekwencje tego zjawiska. Jasność maleje wraz z kwadratem odległości. Jeśli zbliżymy się dwukrotnie, obiekt wydaje się czterokrotnie jaśniejszy. pięćdziesiąt razy mniejsza odległość oznacza dwa tysiące pięćset razy większą intensywność widzialną. Wymagana energia źródła jest niemal niepojęta. Naukowcy obliczyli, że ten wybuch wyemitował więcej energii radiowej w ciągu trzech sekund, niż całe nasze Słońce emituje we wszystkich długościach fal w ciągu pełnej godziny. Wyobraź sobie latarkę tak potężną, że nawet z Księżyca mogłaby przyćmić Słońce na mgnienie oka. O takiej skali właśnie mówimy. Doktor Vikram Patel z Kavli Institute na M I T przeprowadził obliczenia trzy razy. Myślał, że jego oprogramowanie zawiodło. Tak nie było. Jasność była prawdziwa. Tylko dwa znane obiekty we wszechświecie wytwarzają tak energetyczne wybuchy. Zderzające się gwiazdy neutronowe i hiperbłyskające magnetary. Oba są niezwykle rzadkie. Oba są gwałtowne. Oba zdarzają się dokładnie raz w określonym miejscu. A to zdarzyło się dwa razy w tym samym miejscu w odstępie osiemnastu miesięcy. Wydajność energetyczna nie pasuje do żadnego istniejącego modelu. Magnetary nie magazynują wystarczającej ilości energii magnetycznej, aby wywołać drugą erupcję tej wielkości. Zderzenia gwiazd neutronowych nie mogą się powtórzyć. Niszczą się one podczas fuzji. Cokolwiek stworzyło ten sygnał, ma budżet energetyczny, który sprawia, że astrofizycy czują się głęboko niekomfortowo. Nie jest to niemożliwe, ale wymaga fizyki, której wcześniej po prostu nie obserwowaliśmy. Jednak sama jasność nie była jedynym problemem. Sygnał zawierał coś znacznie dziwniejszego – informacje ukryte w jego czasie. Sztuczna inteligencja NASA poszła głębiej. Ta sama sieć neuronowa, która wykryła zmiany polaryzacji, zaczęła analizować strukturę czasową sygnału. Odstępy między impulsami, czas ich pojawiania się, przerwy między nimi. I odkryła coś, co sprawiło, że cały zespół analityczny zamarł. Ustrukturyzowane, matematyczne interwały. Sygnał nie był falą ciągłą, pulsował. Każdy impuls trwał dokładnie czterdzieści trzy milisekundy, po czym następowała osiemdziesiąt sześć milisekundowa cisza. Kolejny impuls, a następnie sto siedemdziesiąt dwa milisekundy ciszy.
Zwróć uwagę na wzór. Każda przerwa była dwukrotnie dłuższa od poprzedniej – czterdzieści trzy, osiemdziesiąt sześć, sto siedemdziesiąt dwa. Progresja geometryczna, podwojenie binarne. W informatyce nazywa się to odstępami wykładniczymi. W ten sposób systemy cyfrowe kodują informacje. W ten sposób algorytmy korekcji błędów organizują pakiety danych. To nie jest przypadkowe, to jest uporządkowane. Sztuczna inteligencja wykryła dwanaście różnych skupisk impulsów w ciągu trójsekundowej transmisji. Każde skupisko miało ten sam wzór podwajania, ale liczba impulsów w każdym skupisku była różna. Trzy impulsy, potem pięć, potem dwa, potem siedem. Doktor Sarah Brennan z Breakthrough Listen porównała to do wszystkich znanych źródeł astrofizycznych. Pulsary obracają się i pulsują, ale ich synchronizacja jest nieregularna. Pulsary milisekundowe są niezwykle precyzyjne, ale nie wykazują progresji geometrycznej. Tykają jak zegary, a nie jak komputery. Wybuchy magnetarów są chaotyczne. Echa supernowych rozpraszają się losowo. Nawet najbardziej egzotyczna fizyka plazmy tworzy hałas, a nie porządek. Fizycy twierdzą, że procesy naturalne mogą tworzyć wzorce. Rezonanse orbitalne, interferencję kwantową, fale stojące w namagnesowanej plazmie. Wszystkie one generują rytmiczne sygnały, ale ten wyglądał niezwykle czysto. Zbyt czysto jak na większość naturalnych wyjaśnień. Niektórzy badacze wskazali na niejasne zjawisko zwane przyspieszeniem w polu plazmy. Kiedy naładowane cząstki surfują na falach elektromagnetycznych przez zjonizowany gaz, mogą tworzyć harmoniczne odstępy. Jest to prawdziwa fizyka udokumentowana w eksperymentach laboratoryjnych. Problem? Osiągnięcie tego w przestrzeni międzygalaktycznej wymaga warunków, których nigdy nie obserwowaliśmy. Potrzebny byłby idealnie dostrojony akcelerator cząstek wielkości galaktyki. Możliwe w teorii, nigdy nie widziane w praktyce. Co o tym sądzisz? Czy jest to fizyka, której jeszcze nie odkryliśmy, czy coś celowo zaprojektowanego? Podziel się swoją teorią w komentarzach teraz. Zespół analityczny przeprowadził wszystkie możliwe symulacje i wszystkie naturalne modele, jakie tylko mógł wymyślić. Większość z nich była zbliżona, ale żadna nie pasowała idealnie. Problemem była precyzja. Natura jest chaotyczna. To nie było. I wtedy przyszła ta przerażająca świadomość. Ta druga fala nie była przypadkowa. Może być częścią większej, zaplanowanej serii. Naukowcy zaczęli zadawać niewygodne pytania. Jeśli dwie fale nadeszły w odstępie osiemnastu miesięcy, to co z falą trzecią, czwartą? Czy istnieje jakiś harmonogram? Jeden z zespołów z Princeton dokładniej zbadał jądro Andromedy. Teleskop Fermi, należący do NASA od ponad dziesięciu lat, wykrywa tam tajemniczy nadmiar promieniowania gamma. Skoncentrowana poświata fotonów o wysokiej energii, która nie powinna występować w tak dużej ilości.
Wiodąca teoria obwinia cząsteczki ciemnej materii, które ulegają anihilacji w centrum galaktyki. Ale jest też inna, cicha możliwość. A co jeśli centralna czarna dziura Andromedy wytwarza epizodyczne wybuchy? Galaktyczne bicie serca. Supermasywne czarne dziury nie promieniują równomiernie. Wybuchają, połykają materię w grudkach. Niektórzy astronomowie sugerują, że czarna dziura Andromedy o masie czterech milionów mas Słońca może przechodzić cykle akrecji. Każdy cykl wyzwala wybuch radiowy. Gdyby cykl ten powtarzał się co osiemnaście miesięcy, widzielibyśmy dokładnie to, co widzimy teraz. Falę pierwszą, falę drugą i kolejne. Inna grupa skupiła się na supermagnetarach. Są to obiekty teoretyczne. Gwiazdy neutronowe o tak silnych polach magnetycznych, że zakrzywiają one samą czasoprzestrzeń. Standardowe magnetary istnieją, obserwowaliśmy je. Supermagnetary to kolejny poziom. Mogą one przechodzić burze magnetyczne. Wyobraź sobie rozbłyski słoneczne, ale bilion razy silniejsze. Burze te mogą się powtarzać. Budują napięcie magnetyczne, uwalniają je, budują ponownie, uwalniają ponownie. Matematyka się zgadza w pewnym sensie. Wymaga to, aby magnetar miał strukturę wewnętrzną, której nigdy bezpośrednio nie zmierzyliśmy. Warstwy materiału nadprzewodzącego, egzotyczne superfluidy neutronowe, fizyka na granicy tego, na co pozwala mechanika kwantowa. Nikt nie twierdzi otwarcie, że jest to zjawisko sztuczne. Konsensus naukowy nadal skłania się ku naturalnym wyjaśnieniom. Jednak sama regularność tego zjawiska głęboko niepokoi niektórych ekspertów. Doktor Avi Loeb z Harvardu zwrócił uwagę na coś istotnego. Kiedy widzimy porządek w naturze, zazwyczaj ma on prostą przyczynę. Kryształy tworzą regularne wzory dzięki wiązaniom atomowym. Orbity planet są zgodne z precyzyjnymi zasadami matematyki dzięki grawitacji. Jednak kiedy porządek pojawia się bez oczywistego fizycznego czynnika, wkraczamy na nieznane terytorium. Nie jest to niemożliwe, tylko niewyjaśnione. Po raz pierwszy w tej analizie miałem wrażenie, że nie obserwuję statycznego obrazu, a raczej słyszę pukanie do drzwi. Cofnijmy się i opierajmy się na tym, co wiemy na pewno. Andromeda jest naszą najbliższą dużą galaktyką sąsiednią. Znajduje się dwa i pół miliona lat świetlnych od Ziemi. Ta odległość ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia tego, co faktycznie obserwujemy. Światło porusza się z prędkością trzysta tysięcy kilometrów na sekundę. Nic we wszechświecie nie porusza się szybciej. Kiedy widzimy światło z Andromedy, widzimy galaktykę taką, jaka istniała dwa i pół miliona lat temu. To samo dotyczy tych sygnałów radiowych. Cokolwiek je wywołało, miało miejsce, gdy nasi najwcześniejsi przodkowie dopiero uczyli się posługiwać narzędziami kamiennymi. Od tego czasu sygnały podróżowały przez pustą przestrzeń. Dopiero teraz docierają do naszych teleskopów. Pomyśl o tym jak o grzmocie i błyskawicy.
Zanim je usłyszymy, burza jest już dawno przeszłością. Z tą różnicą, że ta burza jest tak stara, że w czasie, jaki zajęło jej dotarcie do nas, mogły powstać i upaść całe cywilizacje. Dlatego koncepcja drugiej fali jest tak istotna. Jeśli oba wybuchy pochodziły z tego samego źródła, to źródło to było aktywne dwa i pół miliona lat temu. A cokolwiek je wywołało, było w stanie wygenerować wiele wybuchów w odstępie czasu, który my postrzegamy jako osiemnaście miesięcy. Ale jest pewien haczyk. Te osiemnaście miesięcy mierzymy w naszym czasie. W układzie odniesienia źródła oba zdarzenia mogły mieć miejsce w ciągu kilku dni lub nawet godzin. Widzimy je z ogromnym opóźnieniem spowodowanym czasem podróży przez przestrzeń międzygalaktyczną. Szybkie rozbłyski radiowe są prawdziwym zjawiskiem. Jaime wykrywa je regularnie. Są to trwające milisekundy błyski energii radiowej z odległych galaktyk. Większość z nich to zdarzenia jednorazowe. Niektóre powtarzają się jak F R B dwa zero jeden dwa jeden jeden zero dwa A, który wystrzelił setki razy. Wiodące wyjaśnienie – magnetary. Gwiazdy neutronowe o polach magnetycznych kwadrylion razy silniejszych niż pole magnetyczne Ziemi. Kiedy ich skorupa pęka pod wpływem naprężeń magnetycznych, uwalniają ogromne wybuchy energii. Wybuchy promieniowania gamma są jeszcze potężniejsze. Pochodzą one z zapadających się masywnych gwiazd lub łączących się gwiazd neutronowych. Są to najjaśniejsze zjawiska elektromagnetyczne we wszechświecie. Typowy rozbłysk gamma uwalnia w ciągu dziesięciu sekund więcej energii niż Słońce wyemituje w ciągu całego swojego dziesięciomiliardowego życia. Oba zjawiska są dobrze udokumentowane. Obserwatoria śledzą je nieustannie. Są one egzotyczne, ale są naturalnym produktem ekstremalnej fizyki działającej w warunkach, których nie jesteśmy w stanie odtworzyć w laboratoriach. Pytanie brzmi, czy to, co obserwujemy z Andromedy, pasuje do tych kategorii, czy też jest to coś zupełnie innego, coś, czego jeszcze nie nazwaliśmy. Podsumujmy to, co wiemy na pewno. Potwierdzono drugą falę z Andromedy. Wielokrotne obserwacje, niezależna weryfikacja. Sygnał jest prawdziwy. Magnetosfera Ziemi zamigotała chwilę po nadejściu sygnału. Brak aktywności słonecznej, brak innych wykrytych źródeł, tylko korelacja czasowa, która sprawia, że fizycy czują się głęboko nieswojo. Jasność była niemożliwa do zignorowania. pięćdziesiąt razy silniejsza niż najjaśniejszy szybki rozbłysk radiowy, jaki kiedykolwiek zarejestrowano. Wydajność energetyczna, która wymaga mechanizmów na absolutnej granicy znanej astrofizyki. A potem ta struktura, te geometryczne interwały, podwojenie binarne, wzorce impulsów, które sztuczna inteligencja NASA oznaczyła jako niezwykle uporządkowane, niekoniecznie sztuczne, ale też trudne do wyjaśnienia chaosem.
Podczas nadzwyczajnej, cichej konferencji prasowej NASA nie ogłoszono obecności obcych. Naukowcy są ostrożni w takich twierdzeniach. Wiedzą, że przed ogłoszeniem nadzwyczajnych informacji potrzebne są nadzwyczajne dowody. Jednak konferencja potwierdziła jedno. Coś potężnego i prawdopodobnie inteligentnego wysłało drugą wiadomość przez galaktyki i dotarła ona do nas. Czy jest to działanie natury na skalę, której nigdy nie obserwowaliśmy, czy też coś bardziej celowego, pozostaje kwestią otwartą. Dane pozwalają na wiele interpretacji, z których każda jest na swój sposób niepokojąca. Jeśli jest to zjawisko naturalne, mamy do czynienia z fizyką, która zmienia podręczniki, egzotycznymi stanami materii, zjawiskami kwantowymi na skalę kosmiczną, mechanizmami energetycznymi, które przyćmiewają wszystko, co stworzyliśmy lub wyobrażaliśmy sobie. Jeśli nie jest to zjawisko naturalne, konsekwencje są jeszcze bardziej oszałamiające. Oznacza to, że dwa i pół miliona lat temu w Andromedzie istniała technologia zdolna do wysyłania sygnałów przez przestrzeń międzygalaktyczną. Sygnały były wystarczająco silne, aby do nas dotrzeć i wystarczająco uporządkowane, aby przyciągnąć naszą uwagę. Tak czy inaczej, Andromeda stała się czymś więcej niż tylko piękną spiralą na naszym nocnym niebie. Stała się znakiem zapytania, tajemnicą, która wymaga odpowiedzi. Czy to natura w swojej najbardziej ekstremalnej postaci? A może pierwszy znak, że nie jesteśmy sami? Jedno jest pewne. Andromeda przyciąga teraz naszą uwagę jak nigdy dotąd. A jeśli pojawi się trzecia fala, będziemy ją obserwować. Każdy teleskop, każdy system sztucznej inteligencji, każda stacja monitorująca na Ziemi jest teraz skierowana na ten fragment nieba i czeka. Jeśli chcesz być na bieżąco z każdym nowym odkryciem w miarę rozwoju tej historii, zasubskrybuj, kliknij dzwonek powiadomień, ponieważ cokolwiek nastąpi dalej, będziesz chciał to zobaczyć na bieżąco. Wszechświat właśnie zapukał. Czy odpowiemy?